Cześć wam, z tej strony Adik i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dzisiaj odwiedzimy Baro, który przybył na ziemski przekaźnik Strata. Tak, a więc cóż tym razem Baro ma dla nas? Na samym początku widzimy nową ozdobę myśliwca Harpii. Później mamy figurkę Noggle Baro Ki'Teer, zasięg Prime dla broni białej, zagłada plagi Prime do pistoletów, czystka Corpus Prime do strzelb, skrzydła strażnika odrzutowe Prisma, Tasaki podwójne Prisma, sztuczne ognie Ki'Teer, znak bestii do broni białej miotanej, skórka Elixis do Redeemera, Viper Wraith, Syandana Yamato Prisma, zestaw pancerza E O S Prime, relikt Axi V osiem na Volta Prime Neuroptykę, jak i również Volta Prime Powłokę i przy okazji Odonatę, paleta kolorów Eminencja, diadem Ki'Teer Kornu, glyf pryzmatycznego Kubrowa, efemera Lotus, karta Prex, pluszak Fas, skórka Denas do pistoletów i oczywiście misja na pustynnego władcę Inarosa. A teraz co warto kupić, żeby sobie nieco zarobić? Na pewno mody Prime, jeżeli chodzi o zasięg do broni białej, te sprzedają się nieco lepiej niż pozostałe. Tasaki podwójne Prisma, jak i również Viper Wraith również się przydadzą. Każdy będzie chciał kupić, kto będzie chciał uzyskać maksymalną rangę mistrzowską, ewentualnie kolekcjonersko. Relikty Axi V osiem oczywiście po Volta i Odonatę, ale również dla posiadania samych Axi w większych ilościach również się tutaj przydadzą. Volt też się sprzedaje, Odonata kolekcjonersko również znajdzie swoich nabywców. Niestety za dużo rzeczy, jeżeli chodzi o Baro, tutaj nie mamy w kontekście zarobkowym, ale na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. A wam jak podoba się ten Baro? Dajcie znać w komentarzach.